Hejka, hejka, sobota, a więc Multi Multi. Nie pamiętam tylko, czy ja Wam powiedziałam, że spróbuję na własne liczby w Multi Multi. Nie pamiętam, ale no to już wiecie. Na własne liczby 16 zakładów. Na jedno losowanie wzięłam. Bez stawki, stawka podstawowa, no i bez plusa właśnie. Więc zobaczymy, jak to będzie. Wkład 40 zł i na każdym kuponie mam po 4 te zakłady. Żeby cokolwiek było, muszą być 4 liczby, ponieważ mamy na 9 skreśleń promocyjne 9 liczb. No to zaczynamy. Będę wklejać tabelki, a raczej tylko jedną tabelkę, no i będziemy sprawdzać. Zapraszam. Naszykowałam tutaj tabelkę swoją i dla Was też. Ok, sprawdzamy, tak? Własne liczby. Pierwszy zakład na tym kuponie. Jedynki nie ma, jedenastki nie ma, 17 jest. Możemy sobie zakreślić 17, 18 nie ma, 25 niestety nie ma, 33 nie ma, 53 jest. No, zobaczymy. Ostatnie liczby wszystko powiedzą. 57 nie ma, 61 nie ma. Niestety tylko dwie liczby. Dwóch zabrakło, co najmniej dwóch. Kolejny zakład. Siódemki nie ma, trzynastki też nie. 40 mamy, więc jedna liczba jest. 42 nie ma. 45 mamy, mamy dwie. 48 jest. Tu mamy większe szanse. Zobaczymy. 50 niestety nie ma. 60 nie ma i co tam ostatnie? 79. O, i jednej zabrakło. No cóż, lecimy dalej. Kolejny zakład. 20 nie ma, 21 nie ma, 22 też nie, 23 jest. 24 nie ma, 26 się też nie pojawia, 29 nie ma, 53 jest i 57 nie ma, ale to i tak by nic nie dało. Tak, tylko Wam wytłumaczę, dlaczego tyle tutaj dałam tych dwójek. Czasami dużo jest takich sąsiadujących liczb. Postawiłam na dwudziestki. Niestety w tym losowaniu tylko jedna wpadła dwudziestka, a dokładnie 23. Ale trzeba ryzykować. Zobaczymy kolejny zakład na tym kuponie. Ostatni już na tym kuponie. Czwórki nie ma, ósemki też nie, dziewiątki nie ma, 14 nie ma, 28 nie ma, 32 jest. Mamy już jedną, a Raczej dopiero. 35 już nie ma. No to nie będzie. 49 nie ma. 52, tylko jedna liczba. Tutaj się nie udało. No cóż. Lecimy dalej. Jeszcze mamy kilka zakładów, więc na spokojnie. I patrzymy kolejne. O, i zaczynamy fajnie, bo mamy 17, 24 już nie ma, 27 nie ma, 29 nie ma, 48 mamy, mamy już dwie, 53 mamy, 65 niestety nie ma, 68, o mamy, no to dobrze, coś będzie, a 74 też wpadło, wow, 5 liczb mamy. A poczekajcie momencik, bo się z tym nie przygotowałam, ale tak, 12 zł. Muszę zapisać tutaj sobie obok 12 zł. No to pięknie. Chociaż coś wpadło. I 5 liczb na 9. Fajnie, tu już lepiej. Kolejny zakład. 27 nie ma. 48 mamy już. 49 nie ma. 50 nie widzę. 55 nie ma. 69 jest. Mamy dwie liczby. 70 wpadła, więc jest. Uwaga, 79, oj, niestety nie ma. No i 80 nie ma. Było blisko. Kolejny zakład. Dwójeczka nie pojawia się. Piątki nie ma, siódemki też nie ma. 19 nie ma, 35 nie ma, 36 nie, 59 nie ma. No nie ma, ale mamy tą 62, a 66 już się nie pojawia, tylko jedna niestety. Kolejny i ostatni zakład na tym kuponie. Szóstki nie ma, siódemki też nie ma, 8 nie ma, 21 nie ma, 31 nie, 32 się pojawia, 52 już nie, 62 jest i 71 też. Tylko jednej liczby tutaj zabrakło, ale i tak jest fajnie, bo jest 12 zł. Nie będę już na tym kuponie pisać. Zapisałam sobie obok. No. Mamy jeszcze dwa kupony. I już sprawdzajmy. Jedynki nie ma, a już mamy trójeczkę. Dobrze. Piątki nie ma, siódemki nie ma, dziewiątki też nie, dziesiątki nie ma, 19 nie ma, 20 nie ma, 55 nie pojawia się, tylko jedna liczba. Kolejny zakład, jedynki nie ma, ale mamy trójkę ponownie.
Dziesiątki nie ma, jedenastki nie ma, dwunastki nie ma, 19 też nie, 20 nie ma, 21 nie ma, 24. No i znowu po jednej liczbie. Kolejny zakład. Trzynastki nie ma, czternastki nie ma, 15 nie ma, 16 nie ma, dopiero 17. Tutaj postawiłam zdecydowanie na takie liczby obok siebie. 30 nie ma, 39 nie ma, 46 nie ma, 70 jest. Dwie liczby. Czasami jak jest inne losowanie, no to tu mogło coś wpaść. Ale w tym losowaniu nie za ciekawie to wyszło. Ale jeszcze jeden zakład. 70 jest. O, tu widzę, że na 70 postawiłam. 71 mamy. Mamy dwie. No to może być ciekawie. 72 nie ma, ale mamy 73. 7, jest 74. 75 nie ma. Mamy 76. No i już 77 i 78 nie ma. Ale widzicie, tym sposobem mam 5 liczb. To też 12 zł zapisujemy. To już nie tak najgorzej będzie. Dobrze mówię? 3, 5 liczb, tak. No to fajnie. To tutaj ta metoda powiodła się. Zaczynamy kolejny zakład, znaczy kolejny kupon z kolejnymi zakładami. Trzynastki nie ma, 20 nie ma, 28 nie ma, 29 nie ma, 30 nie ma, 60 nie ma, 70 chyba było, jest, 79, no tych już nie ma i 80 nie ma. Jedna liczba. Patrzymy dalej, kolejny zakład. O, i tu widać, że jest ciekawie, ponieważ mamy trójkę i siedemnastkę, dwie na pewno. 18 już nie było, 31 nie ma, 37 nie, 43 jest. Mamy trzecią, uwaga, czy coś będzie. 58 niestety nie ma, 69 jest. Mamy 4, tak? A 75? No nie ma, szkoda. Ale 4 są, więc podstawowa kwota 3 zł. W sensie promocyjne, bo tak to by było 2, ale mamy 3. Coś dodaliśmy. Ostatnie 2. Szóstki nie ma. Może tak bardziej na jedenastki nie ma, 12 też nie, 13 nie ma, 28 nie ma, 40 jest, 48 mamy. 51 chyba nie ma, nie ma. 75 nie ma. Dwie liczby, no to zabrakło. I tak jak patrzę, no to ja często dawałam te jedenastki, dwunastki. Gdyby inne było losowanie, no to może byłoby lepiej. Ale nie ma co gdybać. Lecimy do ostatniego zakładu już na dzisiaj. 15 nie ma, ale mamy 17, więc jedna liczba jest. 19 nie ma. 23 mamy, mamy dwie. 43 jest. 47 niestety nie ma, ale mamy 48, więc już coś będzie. 51 nie ma, 62. O jest, kochani. Znowu 5. No to dzisiaj maksymalnie 5 liczb. Dodajemy 12 zł. I zapraszam na podsumowanie. A więc tak, tutaj jeden był całkowicie pusty. Na nim nic nie było, ale tutaj już lepiej. Najwięcej udało się 5. I co? Nawet powiem Wam, że zabawnie wyszło, ponieważ jestem na minusie, wiecie ile? Złotówkę na minusie. Uzyskałam 39 zł, wydałam 40, więc no niestety złotówka na minusie, lotto i tak musiało sobie coś dla siebie zabrać. Ale ogólnie oczywiście, że nie jest tragicznie, na pewno nie. Jak na własne liczby wydaje mi się, że fajnie poszło. No i też mam nadzieję, że fajnie Wam się oglądało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o łapce, komentarzu, chętnie odpowiem. No a nowe osoby zachęcam do zostawienia subika. Będzie mi miło. Zawsze jak przybywa jakiś subik, to ja się cieszę. Nawet z takiego jednego subika. A za właśnie subskrypcje, które już są, dziękuję. Dziękuję za Waszą aktywność na kanale, za obecność i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pa!